Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Nazywam się Piotrek. Wędkuję od ośmiu, no może dziesięciu lat i uwierzcie mi, jest to dwustuprocentowe wędkowanie amatorskie. Nie jestem żadnym profesjonalistą, nie jeżdżę na zawody, nie mam wędek za nie wiadomo ile złoty. No i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Będę wędkował na jeziorach, będę wędkował na rzekach, stawach. <clears throat> Będę wędkował, łowił na pikery. Będzie też klasyczny feder, będzie spławik, będą wypady na szczupaka, na okonia. No, mam w planach jeszcze w tym roku dwa wypady na dziko. To też spróbuję zmontować jakiś fajny materiał. No a co z tego wyjdzie, no to zobaczymy. Tak więc zapraszam Was do oglądania moich filmów. Zobaczcie, kochani, jest dwudziestego drugiego kwietnia. Pokażę Wam tak szybko klimacik. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo, a płynę już od około dwudziestu minut. No wiadomo, ruch się zacznie trzydziestego kwietnia. Jak już będzie można spinningować tutaj. No cudownie jest. A ja dzisiaj wybrałem się, żeby sprawdzić, słuchajcie, ee, nowy silnik, bo zamieniłem Haswinga czterdzieści pięć I B S-ów bez yy, maksimizera na Haswinga pięćdziesiąt pięć I B S-ów z maksimizerem. Tak więc <clears throat> wiadomo, silnik mocniejszy, trzyłopatkowy i powiem Wam, że na chwilę obecną jestem bardzo z niego zadowolony. No i przy okazji Wyskoczę sobie <clears throat> na płytszą wodę, powędkować na płytszej wodzie, na pikerki. Wczoraj, wczoraj łowiłem z pomostu na około sześciu siedmiu metrach, tak mniej więcej od godziny czternastej do, do dwudziestej. Efekt był taki, że złapałem tylko cztery płocie. Na dzisiaj postanowiłem wybrać się na jedną z moich ulubionych miejscówek. Tam jest woda płytsza, około czterech metrów, czterech i pół, i dobrać się do ładnych płoci. To będzie przesmyk, jest to taki przesmyk, połączenie między jednym a drugim jeziorem, ale ogólnie tu są trzy, jest jedno jezioro, ale połączone dwoma przesmykami. Tak więc teraz jestem na drugim jeziorze, niedługo będę wbijał się na, na ten przesmyk, to Wam pokażę. Tak więc po około czterdziestu minutach płynięcia dopływam do końca drugiego jeziora. Tu jest ten cały przesmyk. Tu jest, widzicie, moja ulubiona miejscówka, na której będę wędkował. Tak to wszystko wygląda. O właśnie. Trochę przyspieszę, pokażę Wam początek trzeciego jeziora. To jezioro jeszcze trzecie ciągnie się, ciągnie. Tak więc można płynąć i płynąć. Ok. Dobra, to ja się zawijam na swoją miejscówkę. Rozstawiam sprzęt, rozrabiam towar i trzeba będzie powędkować. No, tak więc tak wygląda moja miejscówka na przesmyku. Taki jest klimacik. Taki mamy klimat. Łódka zadekowana. Tak więc czas wykonać pierwszy rzut. No, tak więc zaczynamy zabawę.
Na haczyku trzy robaczki białe. No i tam, gdzie rzucam, tam jest około czterech, może czterech i pół metra, tak więc nie jest to jakoś zbytnio głęboko. Koszyczek dwudziestka. No i co? I czekamy. No, <clears throat> słuchajcie, minęły dwie godziny. Ach, szkoda gadać. Biały robak nie sprawdził się. Szczytówka nawet nie drgnęła. Ja wypiłem trzy piwa i nic się nie działo. A nie, przepraszam. Jedna płoteczka wpadła podczas holu. Miała może piętnaście, może czternaście centymetrów. Maleństwo. Niestety jej nie nagrałem. No i co, jednak na razie, na chwilę obecną białe robaki się nie sprawdziły. Za-, y, zmieniłem haczyk na mniejszy. Założyłem pinkę. No i co, wyrzut i czekamy. Rzucam w jedno miejsce na klipsie. No i nie powiem, no trochę jestem zawiedziony. No ale cóż, trzeba czekać. Może jeszcze ta ryba podejdzie. Jeżeli w przeciągu pół godziny, godziny nic się nie wydarzy, to rozstawię trochę w innym miejscu drugiego pikera i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak więc rozstawiłem drugiego pikera. Założyłem czerwonego robaka. Miałem przed chwilą jedno branie, ale to takie było jednorazowe puknięcie, dość mocne. No i szczytówka nie drgnie. Tak więc czekam cały czas. O, słuchajcie, mam pierwsze branie w końcu. No i jest. Jest pierwsza ryba, prawdopodobnie płoć.
Stanę. No. Jest płoteczka. O, nie wziąłem podbieraka. Tak więc już nawet całkiem, całkiem. Nie wiem, czy będzie widać. No już taka ładna, porządna płoć. O taką rybę mi chodziło. A weszła na białego, na dwa białe i trzy pineczki. Tak więc proszę. No i o, wyhaczamy. O, się przycięło. O, i do wody. Tak więc w końcu coś weszło. No, jest już godzina osiemnasta. Wędkowałem od około może jedenastej. Tak więc parę godzin posiedziałem nad tą wodą. No i jak wrażenia? No słabo. Jedna większa płoć na dwie wędki, no to trochę słabiutko. No nic, nie będę jeszcze w ogóle wspominał o tej, która się załapała na, na białego robaka podczas holu. Tak więc tak właśnie dzisiejszy mój wypad na ryby wyglądał. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. I co? Zapraszam do kolejnych filmików, które nakręcę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, serwus, hej.